Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest całka niewłaściwa. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Na pewno wzorów na całki, kartki papieru oraz czegoś do pisania. Rozpoczynamy. Na tablicy mamy przedstawioną całkę oznaczoną. Dlaczego jest to całka niewłaściwa? Ponieważ w oznaczeniach tej całki pojawiają się aż dwie nieskończoności, czyli nie są to żadne konkretne liczby i ta nasza funkcja w tych punktach konkretnie nie jest opisana. Jak sobie poradzić z tym zadaniem? Jeżeli przeliczyliście z nami poprzednie przykłady, to wiecie, że na przykład nieskończoności zamieniało się na jakieś literki. No ale co zrobić, moi drodzy, jeżeli pojawiają się aż dwa takie symbole? No bo co mam wtedy zrobić, że tutaj dam jakąś literkę i tutaj dam jakąś literkę i będę liczyć granice? No i wtedy pojawia się problem, dlatego że musielibyśmy liczyć granice z granicy i niekoniecznie by nam to służyło. Więc zrobimy sobie w ten sposób. Podzielimy ten przedział od minus nieskończoności do plus nieskończoności, czyli to jest przedział po prostu wszystkich możliwych liczb, na pół. Obojętnie w jakim punkcie, najlepiej w punkcie, w którym nic złego się dla naszej funkcji nie dzieje, bo jak widzimy, dziedziną tej naszej funkcji, która znajduje się pod całką, jest zbiór liczb rzeczywistych, ponieważ cokolwiek wstawię za x, to zawsze będę się z tym dobrze czuła, że tak się wyrażę. I teraz tak, podzielimy go sobie na pół, czyli będziemy mieć pierwszą całkę, będziemy liczyć od minus nieskończoności do zera, zaś drugą całkę będziemy liczyć od zera do nieskończoności i dopiero potem będziemy wprowadzać nasze granice, nasze literki i liczyć odpowiednio całki oznaczone. No więc przede wszystkim podzielmy sobie, czyli nasza całka będzie, pierwsza będzie od minus nieskończoności do zera, funkcja podcałkowa się nie zmienia, moi drodzy, ona się nie może zmienić. Dodać całka od zera do nieskończoności dx przez 1 plus x kwadrat. No i tutaj się bardzo cieszę, wszystko jest w porządku, co dalej? No i teraz tak, jak już wspominałam, nasze nieskończoności zamienimy na literkę, ale ponieważ mamy dwie różne nieskończoności, więc muszą pojawić się dwie różne literki. Więc ta pierwsza całka będzie wyglądała jak? Będzie granica, zamiast minus nieskończoności podstawię sobie duże t i to t w tej granicy będzie dążyło do tej minus nieskończoności i całka będzie od t, bo zastąpiłam, do zera z dx przez 1 plus x kwadrat. No i wszystko jest w porządku, podoba mi się to nawet bardzo. No to to samo zrobię z tą drugą całką, tylko że jak już mówiłam, muszę tutaj sobie znaleźć nową literkę, ponieważ nie mogę użyć tej samej literki do dwóch różnych całek. No i teraz powiedzmy, że wezmę sobie duże S i to S będzie dążyło do tej nieskończoności, czyli do plus nieskończoności. Moja całka się nie zmienia, to będzie całka od 0 do S tym razem i moja funkcja całkowa to jest nadal dx przez 1 plus x kwadrat. No i moi drodzy, liczę sobie dalej. Czyli muszę na początku co? Obliczyć całkę nieoznaczoną najlepiej, ale ponieważ te nasze całki nieoznaczone będą takie same, więc ja sobie policzę tę całkę nieoznaczoną tylko raz. No więc pod spodem sobie piszę całka dx przez 1 plus x kwadrat. No jest to niewątpliwie całka z funkcji wymiernej, ale tak się dobrze złożyło, moi drodzy, że jest to całka ze wzoru, ponieważ jeżeli spojrzycie w swoje karty ze wzorami, to zauważycie, że jest to po prostu arcus tangens x dodać c. Czyli to było dosyć łatwe, no więc wracamy sobie do naszych granic, czyli nasza pierwsza granica to będzie dalej limes t dąży do minus nieskończoności. Pojawia tutaj nam się ten nasz nawias kwadratowy, gdyż musimy policzyć całkę oznaczoną. Czyli wynik naszej całki nieoznaczonej to był arcus tangens x w granicach od t do 0. Natomiast ta druga granica będzie przy s dążącym do nieskończoności, ponownie nawias, wynik całki to jest arcus tangens x także, ale przedział to jest od 0 do s. I teraz tak, ja najpierw muszę wstawić sobie odpowiednie tutaj liczby z przedziału, a dopiero potem wnioskować wszystko dla moich granic. Czyli jak to było w całce oznaczonej? Najpierw podstawiało się tę liczbę, która była na górze, minus ta liczba, która była na dole. No więc, moi drodzy, rozpoczynam. Czyli tu w tym momencie najpierw wstawiam za x 0. No i tak myślę, arcus tangens 0 to jest ile? Jeżeli przyjrzę się wykresowi mojego arcusa tangensa, może sobie tutaj z boku narysujemy taki pomocniczy, no to jak to będzie? No wiadomo, że on ma tutaj dwie asymptoty i on te asymptoty ma w jakich punktach? Tutaj jest w pi drugie, tutaj zaś jest w minus pi drugie, czyli ma tutaj asymptoty. I teraz tak, i ta funkcja rośnie na pewno, bo funkcja tangens rośnie, więc ona wygląda w ten sposób. I teraz, moi drodzy, czyli widzimy, że arcus tangens 0 to jest 0, więc ja nie muszę nic pisać. Granicę oczywiście muszę przepisać w dalszym ciągu, gdyż nie pozbyłam się jeszcze t. A tutaj zostanie mi tylko arcus tangens t. Ale uwaga, uwaga, co ze znakiem, bo jak podstawiam tę liczbę, to podstawiam tę pierwszą, górną, minus podstawiam tę dolną, czyli u nas zostanie nam jeszcze przed arkusem Tangensem t minus, bo arcus tangens 0 to jest 0. Dodać i teraz tutaj podobnie. Najpierw wstawiam s, minus wstawiam 0. I wiem, że arcus tangens 0 to jest 0, więc zostanie mi tylko limes. S dąży do nieskończoności, tutaj jest do minus nieskończoności i zostanie mi arcus tangens s. No i teraz zastanawiam się, co tym dalej zrobić. No i moi drodzy, co mogę z tym zrobić? Muszę sprawdzić, gdzie zmierza mój arcus tangens na wykresie, kiedy tutaj jego argumenty odpowiednio zmierzają do minus nieskończoności, czyli te argumenty idą bardzo w lewo, czyli to jest tu w ten fragment, czyli jeżeli idą bardzo w lewo, to zbliżają się do punktu minus pi drugie, czyli to dąży do minus pi drugie, z tym minusem będzie pi drugie, czyli ja już nie piszę granicy, bo mam konkretną wartość, pi drugie, dodać. Natomiast gdy mój argument arkusa tangensa dąży do plus nieskończoności, to jego wartości zmierzają do pi drugie, czyli dodać pi drugie. Pi drugie dodać pi drugie to jest po prostu pi, bo to jest inaczej 1 druga pi dodać 1 druga pi, czyli to jest po prostu pi. I taki jest wynik, moi drodzy, mojej całki niewłaściwej. Nasza całka jest zbieżna, wyszła nam konkretna liczba, konkretna wartość. Tak więc tutaj możemy określić już właśnie tak, że jest zbieżność. Moi drodzy, ja zapraszam do kolejnych części z cyklu Całka niewłaściwa. Zapraszam na naszą stronę matematykanapluus.com.pl. I teraz tak, jeżeli chcielibyście, żebyśmy umieścili jakieś zadanie bądź też zagadnienie na naszym kanale, to wysyłajcie te propozycje na nasz adres mailowy, który jest podany w opisie do tego filmu. No i cóż, zapraszam Was do polubienia filmu, do subskrypcji kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.